Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Novaku. Niestety z przykrością stwierdzam, że kończymy naszą serię Snajpera. Ostatnia misja, Brama Brandenburska, ostatnia misja, ostatnia szansa, żeby zabić Wolfa po ostatniej misji. Także kończymy, moi drodzy, tutaj standardowo wybieramy nasz ekwipunek standardowy, kończymy naszą przygodę ze snajperem, jeśli chodzi o singla. Ale mam nadzieję, że nie będziemy się tym wszystkim martwić, prawda? Kurde, znowu mi to zacina. No nic, no może jakoś tam się uda. Także, moi drodzy, kończymy to wszystko. Ale nie bądźmy smutni, ponieważ jeszcze DLC weźmiemy i DLC tutaj będziemy mieć. Także jeszcze raz się spotkamy na krótką chwilę z naszym wspaniałym kompanem, który jak nikt inny potrafi walić hedziki, tak jest? <laughs> Zgadza się. Dobra, już przestało mi chyba klatkować, także miejmy nadzieję, że będzie wszystko w porządku. No ale wow, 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 what the fuck? Ziomuś, już, jebut, hedzik. Dobra, mamy pierwsze trafienie w głowę, 35 punktów. Tutaj ziomek powinien być. What the fuck? What the hell, what ty ruski jeban. Jebut, wybuchło. No, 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 no wystaw się. What ty snajperze jeden. I mamy pierwszy rentgenik nasz kochany. Boże, mi tego będzie brakować. I serduszko, jebut, celne trafienie. I tu następny oponencik. A się tu was nabrało jak <clears throat> bab na targu. What the hell? What, ty schował się ziomuś, dobry. I między czółko, Boże, i w czółeczko. Dobra. Ciśniemy, moi drodzy, dalej. Musimy zabić Wolfa po nieudanej wizycie. No, nie wiem, czy takiej nieudanej może, ale nieudanej wizycie przy naszej ostatniej rakiecie, że tak powiem, wyrzutni rakiet, tak? Wow, wow, skąd tu, skąd tu, a tu jesteś? Aj, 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 aj. Jebut, obezwładnienie. Dobijemy cię jeszcze, jebut. Żebyś nie blokował nam skryptu. Kolego nasz miły, o, wow.
Jebot! Hedzik. <clears throat> Moi mili, mam nadzieję, że nasza przygoda ze snajperem była fajną przygodą, że tak powiem. Kończymy ją, niestety. Też jest mi smutno, także nie zapomnę tych właśnie pięknych headów, tych pięknych celnych trafień. 92 metry, celne trafienie. Ktoś tam jest? A, tu jesteś, ziomuś. Coś tam właśnie zauważyłem, że ktoś naparza do mnie. Ale moi drodzy... I w czapeczkę. Rzut beretem. Spadnie mu czapeczka? Aj, myślałem, że mu tak fajnie spadnie czapeczka. Szkoda właśnie, że nie ma takiego... Takiej właśnie scenki, że gdy oponent dostaje w głowę, no to fajnie mu czapeczka. A ziomuś, co tak się czaisz na mnie? Też chciałeś mi hedzika zapierdzielić? Byłem pierwszy. Wow, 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 skąd? Jesteś, snajperze. Aj, nie trafiłem w główkę. Musiał się odwrócić, no kurde. Ale po szyjce też może być. Dobra, ciśniemy, moi drodzy. Przeładunek. Będziemy tu mieć kogoś jeszcze, jakiegoś oponenta. O, słyszymy kogoś. Dobra. Czy ktoś go widział? Nie, nikt go nie widział. Stał się niewidzialny. Nic nie widzę. A wy widzicie coś? Spocznij, sam se odpocznij. Jesteśmy na wojnie. Wow. Spocznij, sam se odpocznij. Coś? A tu jesteś, ziomuś. Widzę cię. A, ziom, no nie, troszeczkę. A to kurde chyba Niemcy z tymi. No kurde, żebym ci heada nie mógł sprzedać. Uciekaj. Coś ostatnio po szyjce dużo walimy, moi drodzy. Jebut, hedzik. Aj, piękne trafienie w głowę. Aj, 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 się machnąłem, że tak powiem. Aj, headshot. Dobra, i się udało. No i moi drodzy, kontynuujemy. Musimy dojść do bramy Brandenburskiej, żeby to dobrze wypowiedzieć, żeby nie było żadnych niedociągnięć. Musimy zabić Wolfa. No i co? No i skończyć całą tą naszą tą wojnę, tak? Wow, wow, wow. Kogoś my tu mamy. Dobra, jest oponencik.
Czy może? A, tu mamy... Weźmiemy amunicję. Nie, nie trzeba. Pełen zapas amunicji mam, dobra. Poczekamy może na jakiś wybuch będzie. Miejmy nadzieję. Fajnie by było. Schowamy się. Tak, zrobimy to chyba... O, właśnie, zrobimy to po cichu po prostu. Jebut. Ziomuś, nic ci z twarzy nie zostało. Tam mamy następnego oponenta. Ajajaj, no i zauważył mnie? O kurde, ktoś mnie zauważył. No nic, a tu mnie ziomuś zauważył. Uciekaj. Celne trafienie. Dobrze. Skąd mi tu nawalacie? Co? Skąd? What the hell? Co jest grane? Skąd naparza? To jeszcze czołg? O nie, moi drodzy, coś tu jest nie tak. No kogo my tu mamy? Nie mamy tutaj żadnego oponenta. Tam jest ktoś. Nie tam. Kurde, nie wiem, albo mi się już w oczkach pierdzieli. Nie, no tam ktoś jest. A jesteś, ziomu. Uciekaj. A to, że strzelał i był ten, poświata była, ale nie poświata, tylko dymek. Tynk leciał, że tak powiem, tak? What the hell? Skąd tu ziomuś nawalasz? No to ten czołg? A tam jest czołg, dobrze. <clears throat> Konkretne trafienie. No za porządnie, ziomuś, a ty co? Dwa razy z ciężkiego kalibru we mnie przypierdzielił i co? I nadal żyje. Uciekaj. Nie ma podchodzenia blisko do mnie. Przeładunek, dobrze. Dobra, moi drodzy, ciśniemy, tylko żeby tak... O, biegną. A i obezwładnienie będzie? Chyba nie. 2 za 1, 1800, a dobrze. Uciekaj. Dobra, przeładunek, tu mnie ktoś widzi. Tam jesteś. Tu będziesz pewnie. A, dobrze mi się wydawało. Ajajajajaj. Także, moi drodzy, kończymy tą seryjkę i zaczynamy od Syndicate'a.
Wow, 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 snajper? What the hell, skąd tu jesteś? O ty! Kamperze jeden, mama cię nie nauczyła, że nie wolno kampować? Tak się nie zachowuje porządny obywatel. Dobra, tu, o, następny snajper. I następny hedzik. <clears throat> Tutaj po prostu, no będzie mi brakować tego, no co tu dużo mówić, no gra jest zajebista, gra po prostu fajnie nam się w nią gra. I następny hedzik, prosto w usteczka. O, tam jest ich dwóch. Jajaj, ale tutaj był snajper jeszcze z tego. Co? A, tu jesteś u góry. I serduszko, będzie serduszko? Proszę was, taki rentgenik fajniutki. Aj, prosto w serce i przez płuco. Hehehe. Gdzie mnie tu widzicie? What the hell? Jeszcze ktoś? Wow, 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 wow. Tam jesteś. Dobra, mam cię. No tu kamperów się tutaj patoczyło nam. Ale nic się nie stało. Kamperku, nic się nie stało. Tu jest jeden. Ajajaj. Dobra, eliminacja. Idzie mamy... O, tam jesteś w okienku. Panienka z okienka, co? No, no wychodź. Wow, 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 what the hell? Skąd tu naparzacie? No jeszcze przeładunek musiałeś zrobić teraz, w takim momencie. Dobra. Nie ma przeładunku, ziomuś, eliminacja. Eliminacja, celne trafienie. Jeszcze ktoś strzela do nas? Nie, na razie nie słyszymy nikogo. Dobra, no to ciśniemy na naszą bramę brandenburską. Z tego co już tu widzicie, Niemcy zostały już opanowane przez Rosjan, przez Armię Czerwoną. Ale nie wiastuje to końca wojny, tylko no przekonacie się, zobaczycie, co to zwiastuje. Tu jakiś snajper chyba do mnie strzela. Także, kurde, gdzie ty jesteś, ziomuś, co? O, coś widziałem. Skąd by tu... A, tu może tu w okienku. Tu jesteś. A, udało się. Hehe. A to mi zaskoczy, pak się schował. I nic nie czuję.
Gdy w główkę hedzika ci zafunduję. Kurde, gdzie... Zawsze mi się myli, gdzie ja tu mam wejść. Aha. Dobra, mamy wejście, moi drodzy. Przeładujemy może, czy nie? Także tu będziemy mieć w single ostatni snajperski strzał. Mam nadzieję oddać go długiego, ponieważ lubicie długie headshoty, czy tam celne trafienia. Tutaj powiem, że choćbym trafił, nawet strzelał, no po prostu nawet jakbym idealnie w główkę strzelił, to i tak mamy tutaj cutscenkę. Powiem krótko i na temat jest cutscenka. Uderzamy w serce. Niestety. Zrobimy to na stojąco. Nie będziemy się patyczkować. Także <clears throat> dojdziemy do 100 metrów, a jest już 100 metrów. Gdziebym mu tu tak jakiegoś fajnego hedzika. No nic no, co? Cóż na to poradzimy, ciśniemy. Widzicie, moi drodzy, nawet nie celowałem w głowę. Scenka się zrobiła sama, trudno. Ostatnie celne trafienie. Jebut prosto w serduszko. To mi się podoba, że martwy przeciwnik jeszcze jakoś tam oparty o kierownicę. Te auto i tak fajnie to się wszystko wywraca, że jest jeszcze troszeczkę tej akcji takiej.
The Battle of Berlin ended at 8:23 the next morning, May 2nd, 1945, when Commander General Weidling submitted the surrender of German forces to General Zhukov of the Red Army.
Bitwa o Berlin zakończyła się następnego dnia, 2 maja 1945 roku. Także Niemcy skapitulowali i
Within a few days, the war ended, but already a new war was beginning, the Cold War, and I was its first soldier.
dobiegła końca wojna w ciągu kilku dni, ale niestety będzie to nowy początek dla zimnej wojny. A my zostaliśmy jej pierwszym żołnierzem. Także, moi drodzy, misja króciutka, kończymy to wszystko. 83% strzałów było z lunetą, także 1802 za 1 to był, pamiętam, najwyższy punktowany strzał. Także, moi drodzy, niestety skończyliśmy to, ale nie przejmujmy się, jeszcze będziemy musieli zabić Führera. <laughs> Także dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie i do Syndicate'a. Trzymajcie się, cześć!